Ciao a tutti, Paulina Więzik, kanał ItalYOLO. Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku włoskiego z serialami. Dwa tygodnie przerwy, a to dlatego, że teraz będzie na zmianę. Co czwartek ekspresowy kurs włoskiego od zera, a co czwartek włoski z serialami. Jakiś pies mi szczeka za oknem, proszę psie, ja tutaj uczę, uczę włoskiego. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj w tym odcinku o serialu, który od kilku dni znajduje się w nowościach na Netflixie, ponieważ to jest serial Suburra. Jakich nowościach powiecie? No, jeżeli śledzicie ten serial, to na pewno wiecie, że pojawił się właśnie niedawno trzeci sezon tego serialu. Ja jeszcze nie zaczęłam oglądać trzeciego sezonu, natomiast dwa obejrzałam. Suburra, serial o włoskiej mafii, o powiązaniach mafii z kościołem, z, ze społecznością Romów. Taki serial o wzajemnych zależnościach między różnymi władzami w Rzymie i we Włoszech w ogóle, czyli o tak naprawdę rzymskiej mafii, moglibyśmy powiedzieć. Suburra, nazwa serialu wzięła się od dzielnicy, starożytnej nazwy dzielnicy Suburra. Tak jak sobie wyobrazicie, jak są Fori Romani i Fori Romani, a tutaj Koloseum, to tutaj jest Suburra. Teraz wchodzi w skład Rione Monti, dzielnicy Monti. Suburra, serial, który opowiada, tak jak już mówiłam wcześniej, o, o, o zależnościach wzajemnych między władzami, o wzajemnych naciskach, o mafii rzymskiej, a tak naprawdę opowiada również historię trzech młodych chłopaków. Jeden tak zwany figlio, figlio di papà, <laughs> czyli z takiej dobrej rodziny, syn policjanta. Drugi chłopak to Rom, Spadino, mój ulubiony bohater absolutnie. A trzeci bohater to, to, to jakby potomek bardzo wpływowej włoskiej rodziny, wpływowej w świecie przestępczym. I te losy ich się spotykają, no i na, na podstawie tych ich losów, na podstawie tych wzajemnych różnych zależności kręci nam się fabuła już trzech sezonów Suburry. Suburra, często myślicie, ok, nie będę oglądać tego serialu, ponieważ mogę nie zrozumieć, bo pewnie jest tak jak z Gomorrą. W Gomorrze um, ciężko się rozumie bohaterów, ponieważ jest dialekt napolitański, więc i tutaj będzie ciężko. Suburra, moi drodzy, nie jest aż tak ciężka do zrozumienia. Czasem bohaterowie, zwłaszcza ci jakby mniej wykształceni, czy, czy, czy bardziej powiązani ze światem przestępczym, mówią w tak zwane, w tak zwanym italiano regionale, czyli w tym rzymskim włoskim, ale to nie jest dialekt. Trudności ze zrozumieniem będzie na pewno społeczności romskiej, ponieważ oni mówią po swojemu. Dlatego polecam oglądać z włoskimi napisami. Natomiast trudności jako takiej z włoskim nie powinno być, a przy okazji osłuchacie się z wymową rzymską, która jest bardzo charakterystyczna. Dobra, nie przedłużając, troszeczkę o Suburrze, kto nie widział, opowiedziałam, mam nadzieję, że zachęciłam do obejrzenia. Teraz fragmencik. Fragmencik, który nie jest reprezentatywny za bardzo, <laughs> bo będzie bardzo statycznie. A wybrałam ten fragment dlatego, że chciałabym Wam opowiedzieć dzisiaj o W słowie la laurea. <laughs> La laurea to dlatego, że serial o młodych ludziach, a jeden z nich właśnie na początku serii będzie się niedługo bronił.
Allora?
Te sta preciso. Basta far l'orlo ai pantaloni, è perfetto, no?
Dici, eh?
E dico, guardate. Ah, non te vedi?
Sì. Non lo so, è che mi sembra un po' caro poi.
Oh, ti ho detto che non ti devi preoccupare. Questa laurea, bello mio, eh? E tuo padre non bada a spese. Lo piamo e basta.
Jak widzicie, tata Lele nie ma problemu z wydatkiem, <laughs> ponieważ mówi e, ti stai per laureare, czyli będziesz się bronił. I to jest, moi drodzy, we Włoszech festa taka, że naprawdę bez porównania z naszą polską obroną. Pamiętam, że jak studiowałam w Ferrarze i moja współlokatorka Sycylijka się broniła, to jej babcia, lat osiemdziesiąt, przyjechała z Sycylii do Ferrary na północ. Pierwszy raz w ogóle w życiu wyjechała z Sycylii gdziekolwiek, ponieważ jej pierwsza wnuczka się obroniła po dziesięciu latach studiowania wreszcie. Był, słuchajcie, obiad, był, były, były te, te bomboniere, czyli te y, y, prezenciki, które się dają, daje na gościom, na przykład na weselu. Było, było no przyjęcie takie wręcz weselne z tej okazji. Składają się wtedy przyjaciele na prezent dla ciebie, jak się już obroniłeś. Robią ci tak zwane papiro i tutaj to jest taki, taka karykatura, taki plakat, na którym jest twoja karykatura i różne takie ciekawe anegdotki na twój temat, który ten plakat po obronie czytasz jakby na forum, będąc już bardzo, bardzo pijanym. Pokażę Wam teraz taki filmik z YouTube'a, jak wygląda taka, taka impreza dopo la laurea w wersji hard. No, twoi przyjaciele przynoszą Ci strój, w który się musisz przebrać, yy, przynoszą dużo alkoholu, no i robią Ci różne żarty <laughs> przez w zasadzie cały dzień, różne zadania musisz wykonywać, yy, a wszystko to jest opatrzone taką piękną, obśpiewane taką piękną piosenką bardzo kulturalną, yy, którą też Wam teraz zaprezentuję.
Dottore del buco del cul vaffancul vaffancul, <clears throat> bardzo kulturalna piosenka, która znaczy tyle, co obroniony doktor, no bo doktor, ktoś to się obronił, zaraz będzie o leksyce. Doktor jak dziura w dupie, odejdź stąd czym prędzej. <laughs> Tak. Więc, więc, więc taka kulturalna piosenka, więc jak coś takiego usłyszycie kiedyś, będąc we Włoszech, piosenkę i wielką imprezę, to pamiętajcie, ktoś się obronił. No i właśnie, jak powiedzieć obronić się po włosku? Czasownik, który oznacza obronić się, czyli skończyć studia, napisać pracę magisterską i obronić ją, to czasownik laurearsi, laurearsi. La laurea, czyli um, ho una laurea in qualcosa, to znaczy mam skończone studia, czy jestem magistrem czegoś, tak? Ho una laurea eh, in lingua e letteratura italiana. Mi sono laureata in lingua e letteratura italiana. Eh, laurearsi, obronić się, la laurea. La laurea może być triennale, to jest ta krótka, la laurea, la laurea breve, eh, a la laurea albo il master to studia magisterskie. Co jeszcze, moi drodzy? Nie mylcie laurearsi z diplomarsi. Diplomarsi to jest um, mieć dyplom, y, ukończyć szkołę średnią i uzyskać dyplom, y, czyli świadectwo dojrzałości. Il diploma to jest nic innego jak właśnie świadectwo dojrzałości. Il diploma di maturità. E, dlatego mamy rozróżnienie między osobą, która jest un diplomato, una persona diplomata, il diplomato, czyli osoba, która ma średnie wykształcenie, średnie, czyli ma ukończoną szkołę średnią i um, zrobioną maturę, i il laureato, czyli osoba po wyższych studiach, która ma tytuł magistra, czy, um, czy, czy magistra, czy li, licencjata, <laughs> czy ma licencjat z czegoś. Um, Każda osoba, która ukończyła we Włoszech studia, czy to trzyletnie, czy zrobiła też master, czyli studia magisterskie, może się posługiwać tytułem dottore albo dottoressa. Jest to bardzo zabawne, ponieważ rzeczywiście często do osoby, o której wiemy, że jest wykształcona, możemy się zwrócić dottore albo dottoressa. Jeżeli Wy chcecie powiedzieć, na przykład jesteście młodzi, tam macie dwadzieścia trzy lata, ale już tam macie właśnie licencjat z czegoś, to we Włoszech powiedzą: wow, sei già dottoressa, sei già dottoressa, sei già dottore, już jesteś jakby, masz studia. Przywiązuje się do tego dużo większą wagę, ale co chociaż paradoksalnie jeszcze mniej te studia wyższe we Włoszech dają możliwości zawodowych. No, sytuacja na rynku pracy we Włoszech różowa nie jest dla ludzi młodych i to na pewno kto troszeczkę się sytuacją tą gospodarczą i zawodową we Włoszech interesuje, wie.
Podsumowując dzisiejszy odcinek, e, pamiętajcie, la laurea we Włoszech to nie to samo co la laurea w Polsce. E, laurea, la laurea, il diploma, laurearsi, diplomarsi e, i dottore, dottoressa to słówka, które dzisiaj nam się pojawiły, a także il laureato albo il diplomato. Pamiętajcie też o tym na przykład przygotowując wasze curriculum vitae, czyli C V, e, że jesteście, że macie il diploma i la laurea w czymś, in qualcosa. Dzięki Wam za dzisiaj. Widzimy się w przyszły czwartek z ekspresowym, odcineczkiem czternastym, a za dwa tygodnie znowu z serialami. Może do tego czasu uda Wam się obejrzeć Suburrę. Pierwszy, drugi albo trzeci sezon, a może wszystkie trzy. Dzięki, ci vediamo, ciao, dzięki za dziś. Już w sprzedaży na w w w kropka italyolo kropka p l kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ścienny kalendarz w formacie A trzy to równocześnie słownik obrazkowy. Każdy miesiąc jest opatrzony piękną ilustracją autorstwa Magdaleny Łozińskiej, dodatkowo podpisanej włoskimi słówkami. W domu, w restauracji, na stacji kolejowej. Które słowa są Ci rzeczywiście potrzebne? Zapamiętasz je dzięki kalendarzowi ściennemu oraz aż stu dwudziestu ćwiczeniom interaktywnym, które będą co miesiąc po dziesięć trafiać na Twoją skrzynkę mailową. To wszystko do piątego listopada w cenie siedemdziesięciu złotych. W cenie jest już przesyłka na podany przez Ciebie adres. Zapraszam do zakupu w w w kropka italyolo kropka p l.